Siema, z tej strony Cube Maniak. Dzisiaj mm, moje kostki Rubika. Moją kost, pierwszą kostką Rubika był Next Cube. No, za pięćdziesiąt złotych. Taka kostka. No widzicie. Można wyregulować. Następnymi dwoma małymi kostkami były Rubiksy dwa na dwa. Kurczę, no. I Rubiks trzy na trzy. Następną kost-, kostką, już ostatnią, kostka z Biedronki za dziesięć złotych. No.